Arkadiusz Topolski, pierwsze 50 metrów 26,13 w finale B na 400 metrów stylem dowolnym. A po tym wyścigu planowane są dekoracje, ale mamy troszeczkę nadrobionego czasu według harmonogramu, więc nie będziemy specjalnie przyspieszać, spokojnie poczekamy moment z tymi dekoracjami. Za chwilę półmetek. Na półmetku prowadzi Arkadiusz Topolski z Unii Oświęcim, 1 minuta 56 sekund, 72 setne. Maciej Próźniak teraz objął prowadzenie, ale to minimalne prowadzenie, jeszcze niewiele znaczy.
Powrotem Arkadiusz Topolski, z nim minimalnie tasują się zawodnicy. Za chwilę 300 metrów. 300 metrów, 2:58,56 Arkadiusz Topolski. No i tak jak był problem ze złamaniem 4 minut podczas eliminacji, to teraz kilku zawodników powinno popłynąć szybciej. Arkadiusz Topolski za chwilę wykona ostatni już nawrót. Wydaje się, że to on zmierza po zwycięstwo w tej serii. I on też zwycięża. 3:58,89 ostatecznie jako jedyny w tym wyścigu łamie 4 minuty. Na drugie miejsce Maciej Bluziak, Kormorana Olsztyn, 4 minuty 9 sekund.